Właśnie rozpoczął się długo wyczekiwany remont powiatowej ulicy Różanej w Lubaniu. To jedna z największych inwestycji drogowych w Lubaniu.
Wartość inwestycji 2,5 miliona, wykonawca już jest, w tej chwili trwa układanie nowych chodników. Długość przewidzianej do modernizacji ulicy to jest 2 kilometry, a więc dość pokaźne, że tak powiem, zadanie. Zresztą sama kwota, a wartość tego zadania, czyli 2,5 miliona, czyli po 1 200 000 za kilometr, tak by to trzeba było określić, ale to jest specyfika właśnie terenów miejskich, gdzie koszty przebudowy ulic są niestety dużo, dużo droższe niż powiedzmy sobie poza terenami miejskimi.
Droga była w fatalnym stanie, wymagała pilnego remontu. Modernizacja obejmie ułożenie nowej nawierzchni, przebudowę zjazdów na drogi gminne i posesje i budowę chodnika. Przebudowane zostaną też przepusty, a droga uzyska nowe odwodnienie.
Ważne jest to, że ta ulica miała swoje takie tak zwane złe chwile, a więc było to związane z włożeniem w tą ulicę kanalizacji ściekowej. Oczywiście po głębokich wykopach niestety powstały przełomy, ulica była wysoce uszkodzona. Musieliśmy również odczekać jakiś okres, żeby jednak ta ziemia po głębokich wykopach się w jakiś tam sposób ułożyła. No i w tym roku przystąpiliśmy już do odnowy tej ulicy. A przewidywany termin zakończenia na tempo prac sądzę, że uda się to o wiele wcześniej.
80% kwoty na przeprowadzoną inwestycję powiat lubański pozyskał z budżetu państwa. 20% dołożono z powiatowej kasy.